Witam w kolejnym odcinku. Znajduję się na rzece Wisłok w Rzeszowie, w centrum miasta. Ta rzeka bardziej swoją charakterystyką przypomina kanał. Jest to bardzo trudne łowisko technicznie. Bardzo wytrawni wędkarze radzą sobie tutaj doskonale, łowiąc tyczką. Na zawodach handicapem jest zdecydowanie łowienie na otworkach. Ja dzisiaj w tym filmie postaram się pokazać jakiekolwiek ryby z tej rzeki, a teraz przygotujemy towar na dzisiejszy dzień. Mój towar przygotowuję przed wejściem na łowisko. Za chwilkę wyciągnę sobie taczki. Nie można podjechać pod samo łowisko. Takie pozwolenie otrzymuje się czasami na zawody. Dlatego auto mamy na parkingu. Przygotowuję sobie teraz całe zanęty, ziemię do dzisiejszego łowienia i potem wskakuję na mój wózek i jadę na miejsce, które wybrałem dzisiaj do łowienia. Jak widzicie, przede mną jest kilka wiader. Wszystko za sprawą tego, że będę dzielił swoją ziemię na dwie części. W trzecim wiadrze będę miał jeszcze zanętę i potem będę to wszystko razem ze sobą komponował. Do łowienia użyję gliny rozpraszającej oraz ziemi bełchatowskiej. Natomiast jeżeli chodzi o zanęty, użyję zanęty rzeki, aromat wanilia kolendra i do tego dam sobie zanętę leszczową, czyli taki popularny rzepik, bo takie określenie zyskała ta zanęta z racji tego, że w swoim składzie ma rzepik. Jeżeli chodzi o jej aromat, jest to piernik i karmel. Dobrze, zacznę od zanęt. Wszystko za sprawą tego, że te zanęty dłużej potrzebują, żeby odpowiednio wchłonąć wodę. Daję sobie rzekę i leszcza 1 do 1. Wodę przyniosłem sobie w wiadrze prosto z łowiska. Widziałem już, że uciąg jest nieco większy niż normalnie. Woda jest też podniesiona o jakieś 40 cm, 30. Wszystko za sprawą tego, że w ostatnim czasie od czasu do czasu pada dosyć intensywnie deszcz, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi w tym, żeby dobrać się do rybek. Dobrze.
Dobrze, widać, że zanęta rzeka dokleiła nam tą mieszankę. Zanęta rzeka ma to do siebie, że jest o zwiększonej kleistości. Właśnie po to, żeby wolniej się wymywać z koszyka. Dobra. Na razie odstawię sobie zanętę. Ta zanęta sobie za chwilkę dojdzie. I jeszcze ją wtedy domoczę po raz kolejny. Widać w zanęcie drobinki sezamu, pestki dyni, słonecznika. Także jest to dosyć bogata mieszanka. Tutaj nie oszczędzaliśmy te zanęty. Sam stosuję na Grand Prix czy na Mistrzostwach Polski, jak jadę na zawody. Chodziło mi o to, żeby mieć dobrą zanętę dla siebie, a przy okazji mogę ją oddać w wasze ręce. Dobrze, lecimy teraz z ziemią. Tutaj mam już gotową swoją ziemię, wyszło 6 kg. A tutaj wróciłem sobie już do mojej zanęty, którą jeszcze domoczyłem, żeby złapała właściwą konsystencję. Widzimy w zanęcie rzepik, o którym wspomniałem. Widzimy sezam, widzimy dynię, widzimy len, widzimy słonecznik. Naprawdę bardzo bogata mieszanka, która fajnie wabi i utrzymuje ryby w polu łowienia. Będę dodawał zaraz swoją zanętę do ziemi i w tym momencie chcę pozbyć się wszystkich grudek, które powstały przy domaczaniu. Są to takie grudki, które przyjęły większą ilość wody i ta woda nie jest rozprowadzona równomiernie w tej zanęcie. Dlatego teraz właśnie poprzez przecieranie przez sito wyrównuję sobie stan mojej zanęty.
W ten oto sposób dotarłem do miejsca, w którym zamierzam łowić. Tak jak wspomniałem, uciąg jest dosyć duży. Na szczęście mam tutaj też schodki, lukę w barierkach, nie będę musiał się przyciskać pomiędzy barierkami. Ja wracam po swoje wiadra, znosimy graty i bierzemy się do roboty. Dobrze, rozłożyłem już sobie swoje stanowisko. Mam swoją tacę boczną na cały majdan, wodę do obmycia rąk z zanęty, wędkę, także to wszystko mam gotowe. Teraz sobie tylko przygotuję jeszcze towar do łowienia, czyli to, o czym wspomniałem. Do jednej kuwety idzie zanęta z ziemią 50 na 50, czyli mamy tutaj litr zanęty i litr ziemi. I to mamy taką mieszankę. Jak mówiłem, ta zanęta się przyciemniła w tej mieszance. Zaraz to sobie jeszcze odrobinę dowilżę, ponieważ czuję już, że jest za suche. I tak jak wspomniałem, mam tutaj zanętę i ziemię, a do drugiej kuwety powędruje sama ziemia, do której dodam sobie robaki i ten towar, gdzie będę miał zanętę i ziemię, podam sobie luźno z koszyka. Zaraz to sobie dowilżę troszeczkę mocniej, żeby to była ciężka mieszanka i żeby została przy dnie. Oczywiście woda pociągnie to w jakimś stopniu, ale to mi da zamierzony efekt, a te kule zostawię sobie z robactwem przy dnie mocniej sklejone. I do tej mieszanki dodam jeszcze bentonitu. Tutaj damy 2 litry ziemi i bentonit.
Tutaj w tej kuwecie jest niewygodnie to mieszać, dlatego zaraz sobie to przerzucę wszystko do wiadra i tam odpowiednio sobie to domoczę. Zrobię sobie tam ten towar, te kule, ale tutaj chciałem pokazać mniej więcej, jakie proporcje zachowuję, jeżeli chodzi o tą ziemię, o ziemię z zanętą. A za chwilkę to wszystko powędruje do wiader, tam sobie to wszystko pomieszam, przygotuję i zaczynam nęcić i łowimy. Mam już cały towar przygotowany. Ciężko jest nagrywać samemu, ale parę ujęć z tego przygotowywania towaru udało się zrobić. Wybrałem sobie koszyk do łowienia, jest to koszyk 50-gramowy. Koszyk z dodatkowymi kolcami od spodu, wielkości raz, 2, 3, 4, 5 kratek, szerokości dwóch palców, wskazującego i środkowego. Mówię o tym, żeby zobrazować mniej więcej to, na jaki koszyk dzisiaj będę łowił. Jest to koszyk z Feeder Bait. Te koszyki mamy u siebie na stronie. Mamy też bulety, mamy koszyki dystansowe z ringami dookoła, mamy malutkie koszyczki, takie naparstki. Także na każdy rodzaj łowienia jesteśmy w stanie się dopasować. Nawet mamy koszyki, które są naparstkami, a ważą około 50-60 gram, więc mamy możliwość łowić z niewielką ilością towaru na dużym uciągu albo na bardzo głębokiej wodzie, gdzie chcemy szybko zejść do dna, a podawać tego towaru mniej. Natomiast dzisiaj wybór padł właśnie na koszyk typowo rzeczny z kolcami od spodu. Jeżeli chodzi o moje nęcenie wstępne, nie będę używał tutaj drugiego kija, będę łowił na około 13 metrach od brzegu. Jestem sam, więc mogę sobie na to pozwolić. Gdyby były zawody, musiałbym się oddalić znacznie dalej. Jeżeli zawodnicy łowią tutaj na Wisłoku na określonej linii, to po prostu trzeba się odsunąć na tą linię, ponieważ ryba się ustawia ewidentnie po prostu w tym słupie, który płynie tam, gdzie zawodnicy rzucają. Miałem taką sytuację na zawodach, że łowiłem bliżej niż niektórzy zawodnicy, większość zawodników na jakiejś dalszej linii i na początku te ryby miałem, potem tych ryb w ogóle nie było. Dopiero jak się przerzuciłem na tą dalszą linię, na linię, na której łowili inni zawodnicy, te brania się z powrotem pojawiały. Więc to zobrazowało właśnie tą sytuację, jaka ma miejsce na Wisłoku i na większości kanałów.
Do wstępnego nęcenia użyję sobie koszyka zanętowego. Też je mamy w swojej ofercie. Bardzo fajne, twarde i mocne koszyki, wzmocnione dodatkowym ringiem u góry. Mocuję sobie ten koszyk do feederlinka, który mam do łowienia, po to, aby w 100% zachować precyzyjnie dystans, na którym będę łowił. Tutaj mam jakiś przypon z poprzedniego łowienia, który usuwam. I zdecydowałem się dzisiaj łowić w taki sposób, że podam sobie <clears throat> zanętę z ziemią dosyć mocno domoczoną w luźny sposób. Nie będę robił z tego kul. Po prostu zaryzykuję dzisiaj i zrobię to tak, jak zrobiłem to na Grand Prix, na Odrze i przyniosło mi to dobry efekt. Jak ja to mówię, niech ten rzepik wędruje.
Jak widzicie, moja szczytówka jest dosyć mocno wygięta i można by było się pokusić o to, aby założyć twardszą szczytówkę, żeby ona się mniej uginała, ale doświadczenie pokazało mi, że na miększej szczytówce, która jest nawet bardziej ugięta, mam po prostu lepsze efekty niż na szczytówce, która jest twardsza i mniej ugięta. Jak startowałem na zawodach, to miałem też wędki przygotowane z twardszymi szczytówkami. Jak był większy uciąg, to wymieniałem te wędki na twardszą szczytówkę i tam tych brań miałem dużo mniej, a potem decydowałem się na powrót do wędki z miękką szczytówką i z powrotem tych brań pojawiało się więcej. I to doświadczenie pokazało mi, że nie zawsze jest to dobre rozwiązanie i dzisiaj właśnie nie decyduję się na to, żeby użyć twardszej szczytówki. Jestem pewien, że jest więcej tych brań, tylko ja tego po prostu nie widzę. Od czasu do czasu jakoś zadrga delikatnie ta szczytówka. Podejrzewam, że jest to poprzedzone fajnym braniem, które w normalnych warunkach byśmy zobaczyli, a dzisiaj po prostu musimy liczyć na to, że ta ryba fajnie się zapnie i będziemy widzieć dynamiczne, mocne branie, które pozwoli nam zaciąć.
Dobrze, jesteśmy po łowieniu, wypuściłem większość rybek. Zostawiłem te najbardziej okazałe dwie płoteczki i jeszcze leszczyk się dzisiaj trafił. Nie jest on duży, ale zawsze fajnie jest z takimi rybkami się pobawić. Wszystkie rybki trafiają do wody.